Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tą dziewiętnastą niedzielę e, zwykłą w roku B kontynuujemy rozważanie e, mowy Jezusa, którą zapisał święty Jan Ewangelista, którą e, nazywamy mową eucharystyczną. Kiedy przeczytałem ten tekst, w którym Jezus mówi dzisiaj o spożywaniu swojego ciała, to tak sobie pomyślałem, że powinniśmy być bardzo wdzięczni Jezusowi, że otrzymaliśmy tę łaskę życia dzisiaj, tu i teraz. Dlaczego? Ponieważ teologia już tak się rozwinęła, na temat Eucharystii wiemy już tak wiele, że gdybyśmy słyszeli to, co Jezus mówił do Żydów, zapewne wielu z nas by nie potrafiło tego zrozumieć i myślę, że wielu z nas mogłoby też nie umieć przyjąć nauki Jezusa. Byłoby to szczególnie dzisiaj dla nas za trudne. Szczególnie kiedy On mówi, że spożywać Jego ciało. Ci, którzy Go słuchali, to sobie wyobrażali, jak możemy spożywać Jego ciało, jak możemy Go spożywać, tego, który jest synem Maryi, tego, który wychował się w domu Józefa. To jest niemożliwe, to jest nierealne. Szczególnie kiedy Jezus mówi, ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni, a poumierali. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało, wydane za życie świata. I to słowo wydane za życie świata daje dopiero sens, bo dopiero możemy spożywać ciało Chrystusa po dokonaniu się ofiary. Dopiero jest ta możliwość karmienia się ciałem naszego Pana Jezusa Chrystusa i wchodzenie i korzystanie z tego daru Eucharystii dzięki temu, że Jezus umarł na krzyżu dla naszego zbawienia, że dopełnił tą ofiarę. Ale ta ofiara ponawia się w czasie każdej mszy świętej. Jeżeli Jezus mówi, ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba, to jak możemy sobie wyobrazić życie bez Eucharystii, życie bez karmienia się Jezusem?
Braniem z Niego dla siebie Jego bóstwa, Jego łaski, Jego uświęcenia. Bo tym jest Eucharystia. Eucharystia jest lekarstwem, które leczy moje serce. Ja nie muszę jeździć po sanktuariach, nie muszę jeździć po miejscach, gdzie dokonuje się modlitwa o uzdrowienie duszy i ciała. Ja to lekarstwo mam na wyciągnięcie ręki. Jest nim Eucharystia, przede wszystkim Eucharystia codzienna. To Jezus przychodzi, ten, który daje życie do mnie, do mojego serca. To On do niego wchodzi. Śpiewamy w jednej z pieśni: Jezu, Jezu, do mnie przyjdź, do serca mojego wnić. To jest przepiękne wołanie, które powinno nam towarzyszyć w naszej codzienności. Pragnienie, aby Jezus przychodził nieustannie do mojego serca. I to pragnienie rozumie bardzo dobrze Matka Najświętsza, dlatego też Medjugorie od ponad czterdziestu lat nieustannie przypomina nam o Eucharystii, przypomina nam o wadze Eucharystii i przypomina, że Eucharystia powinna być centrum naszego życia. Ona mówi, że nie możecie sobie wyobrażać życia bez Eucharystii, że ona jest tak nam potrzebna, że my po prostu nie możemy jakby postawić myśli, że ja mógłbym żyć bez Eucharystii, ja mógłbym żyć bez Boga. Eucharystia przypomina nam obecności Boga, ale Eucharystia też przypomina nam o tym, że powinniśmy być święci. Ona do tego nas zaprasza. Dlatego korzystajmy z tego chleba życia, aby w przyszłości osiągnąć to życie jedyne i prawdziwe, czyli życie w Chrystusie. Na życie Eucharystią błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.